Czy warto inwestować w talerzówkę z ponadstandardowym wyposażeniem? Sprawdziliśmy to w skrajnie suchych i mokrych warunkach na przykładzie brony talerzowej firmy Namysło. Wystarczy kilka tygodni, by warunki na polu, szczególnie te wilgotnościowe, zmieniły się diametralnie. Tak też było w poprzednim sezonie, dzięki czemu dostarczoną do testu talerzówką Namysło Rubin trzysta pracowaliśmy w skrajnie suchym ściernisku po zbożach, jak również solidnie zmoczonych resztkach po zbiorze kukurydzy. Ciężka brona talerzowa Rubin z amortyzacją sprężynową składa się z dwóch rzędów talerzy rozstawionych od siebie w odległości tysiąca stu milimetrów, co pozwoliło nam rozwijać większe prędkości robocze powyżej dwunastu kilometrów na godzinę, nawet przy pracy z dużą ilością resztek. Wpływa na to także wysoki prześwit pod ramą wynoszący osiemdziesiąt trzy centymetry, jak również hydrauliczna regulacja głębokości roboczej. Trzonem maszyny są dwadzieścia cztery talerze o średnicy sześćset dwudziestu pięciu milimetrów i grubości sześciu milimetrów osadzone na bezobsługowych piastach. Producent podkreśla, że każde ramię talerza amortyzowane jest przez zastosowanie sprężyn, co pozwala na zminimalizowanie zużycia talerza oraz kompensację uderzeń przenoszonych na łożysko i ramę. Rama, do której zamocowano talerze, ma grubość ośmiu milimetrów i przekrój dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt milimetrów. Uwagę zwraca niewielki kąt natarcia przy dużym pochyleniu talerzy Rubina, które dobrze podcinają glebę i mieszają ze sobą pozostałości roślin. Najczęściej pracowaliśmy na głębokości sześciu do ośmiu centymetrów przy uprawie ścierniska, godząc się na niepełne podcięcie, które występuje przy głębokości około dziesięciu centymetrów, a w kukurydzy głębokość robocza przekroczyła piętnaście centymetrów, choć to nie jest pełny potencjał. Taka brona może więc się sprawdzić jako uniwersalny sprzęt zarówno do głębokiej, jak i przedsiewnej uprawy. Hydrauliczna regulacja głębokości roboczej przez zmianę pozycji wału zapewniła szybką zmianę tego parametru z wykorzystaniem klipsów. W pełnym zakresie głębokości pracy wystarczy skorzystać tylko z czterech spośród aż dziewiętnastu klipsów. Niepotrzebny wydatek. Układ regulacyjny zamontowany jest prostopadle do ramy brony i choć nie ogranicza widoczności na wał, to w trakcie pracy drży, co może być denerwujące. Dodatkowe zgrzebło przed zestawem wałów świetnie rozprowadzało resztki. Efekt jego pracy widać szczególnie na lekkich glebach i z nierówno rozrzuconymi resztkami, na przykład stertami słomy. Uwagę Uwagę zwraca tu duża liczba otworów regulacyjnych, w ramach których za pomocą cienkich sworzni możemy zmieniać nie tylko wysokość pracy, ale i kąt odchylenia w kierunku wału, zależnie od ilości resztek. Do współpracy z broną Rubin wymaga się ciągnika z zakresu około stu do stu dwudziestu koni mechanicznych, jednak podczas naszego testu brona współpracowała ze stu siedemdziesięciokonnym case'em I H, co z jednej strony pozwoliło bez trudu rozwijać prędkość dwunastu kilometrów na godzinę nawet w trudniejszych warunkach, a poza tym poprawiło stateczność zestawu, który waży ponad dwa tysiące dwieście kilogramów, a jego długość sięga trzystu pięćdziesięciu centymetrów. Bronę wydłuża podwójny wał płaskownikowy o średnicy pięćdziesięciu centymetrów. W standardowym wyposażeniu znajdziemy pojedynczy wał rurowy o tej samej średnicy. Zaobserwowaliśmy, że wał tandemowy sprawdza się w uprawie przedsiewnej, bo w każdych warunkach dobrze utrzymuje zadaną głębokość. Testowany przez nas model to najmniejszy reprezentant serii. Gamę bron talerzowych uzupełnia dodatkowo wersja o szerokości trzech i pół, czterech i pół, pięciu i sześciu metrów. Na życzenie nawet do wersji trzymetrowej dostępny jest wózek transportowy, oś hamowana hydraulicznie bądź pneumatycznie, koła podporowe oraz zgrzebło. Cena testowanej maszyny to pięćdziesiąt pięć tysięcy czterysta złotych netto. Więcej na temat brony w czerwcowym numerze Top Agrar Polska.